Witam Państwa serdecznie, Maciej Maciak, program Musisz to Wiedzieć. No to mamy, proszę Państwa, nową, nową minister, wcześniej wiceminister w cudacznym układzie, w cudacznym układzie, gdzie wiceminister jeździ, rozdaje pieniądze, a minister rządów Prawa i Sprawiedliwości, tych, które do niedawna mieliśmy, tłumaczy się, proszę Państwa, wszystkim, gdzie zawsze jest odwrotnie. To minister jest od tego, żeby pachnieć, a wiceminister, żeby się narażać. Jest jakiś dziwny układ między panią Gembicką a premierem Morawieckim, który uczynił panią Gembicką ministrem. I proszę Państwa, pierwsze posunięcie pani minister Gembickiej jest to ujawnienie listy firm, które brały te produkty rolne z Ukrainy i korzystały na tym kosztem polskich rolników. Wcześniej, w trakcie kampanii wyborczej, były już minister, były szef pani Gembickiej, pan minister Telus, tylko groził, że wiemy, co to jest te trzysta firm, kto to są ci, ci przedsiębiorcy, ale nie ujawnimy, ale nie ujawnimy. Proszę Państwa, pamiętacie, omawialiśmy to w Musisz to Wiedzieć. Ja to odczytywałem jako szantaż na ludziach z P S L u. Pamiętamy wielką nienawiść rolników i też tych miastowych, którzy czują się odpowiedzialni, solidarni też z rolnikami jako, jako ważnej branży polskiej gospodarki, że to było straszenie P S L-owców, żeby broń Boże nie robili ostrej kampanii, która spowoduje mniejszą ilość posłów. Tutaj Telus nie zdobył się na to, a po wyborach nagle pani minister Gembicka ujawnia tę listę. Proszę Państwa, ujawnili listę i na agrofakt kropka p l, proszę Państwa, ukazał się artykuł. Ja ten artykuł przesłałem komuś, właśnie z listą tych firm ujawnioną przez minister Gembicką. I proszę Państwa, rzeczywiście jest potwierdzenie. Mnóstwo z tych firm to są firmy ludzi P S L u. A P S L, jak wiemy, zawsze liczy na elektorat zwykłych rolników, którzy no, zostali jakby okiwani, bo ich zboże, ich produkty rolne się nie sprzedają, ponieważ ludzie związani z P S L-em kupują te produkty znacznie taniej z Ukrainy. Proszę Państwa, stał się też cud. Ten link, który wysłałem z listą, ja ją widziałem, proszę Państwa, tę listę, już nie ma tej listy. Już nie ma tej listy.
Jak ja to interpretuję? Proszę Państwa, pamiętacie, premier Morawiecki liczył na to, że zdoła mimo wszystko skonstruować większość parlamentarną, bo ich tam, im tam około trzydziestu posłów brakowało. Najpierw zaprosił Konfederację, która poszła na rozmowy. Powiedziałem wtedy, że to po to jest, żeby ci z P S L-u się przestraszyli, bo cały czas wisi nad nimi siekiera tego, co Telus powiedział, że nie ujawni. Krajowa Administracja Skarbowa nawet powiedziała, że lista jest tajna. A tu nagle pani Gembicka ujawnia listę firm, która właśnie zniknęła. Która właśnie zniknęła. Chodzi o to, że w mojej ocenie był to wyrok na P S L-owców, że nie poszli na układ z Morawieckim, gdy ich zaprosił tuż po Konfederacji. Tu dobra postawa tych z P S L-u, że się nie ugięli. Widocznie czuli się twardzi, że nowy rząd jednak po rządach Prawa i Sprawiedliwości się utrzyma, więc czuli się sztywni i, i proszę Państwa, nie poszli na układ i w mojej ocenie dlatego właśnie nowo wybrana minister Gembicka opublikowała tę listę, która zresztą zniknęła, powtarzam, przynajmniej z agrofakt kropka p l. Bardzo, bardzo ciekawa sprawa. Wszystkich rolników pozdrawiamy z racji tego, że nie wiedzą nawet, kto spowodował fakt, że te płody od nich nie są odbierane albo są tanie. Nawet nie wiedzą. W mojej ocenie już rząd, przyszły rząd, ten oczekiwany I N S P, zareagował i dlatego te listy poznikały. Tak w mojej ocenie. Ale ludzie związani z P S L-em kupowali zboże. Oprócz tego oczywiście spółki zagraniczne. Tak się rozgrywa politykę. W każdym razie pani minister Gembicka będzie kochana, P S L będzie kochany, bo tak to dzieje się w polityce. Gdyby mieli być niekochani, nie, nie byliby zapraszani do mediów głównego nurtu.